Czy tak zardzewiałe i zapuszczone hamulce mogą jeszcze działać? W dzisiejszym filmie renowacja zacisków hamulcowych. Zapraszam do krótkiego poradnika. W pierwszym kroku należy rozebrać zacisk na części pierwsze. Zmywaczem wstępnym czyszczę prowadnicę z resztek starego smaru. Pora na poluzowanie odpowietrzników i przewodów hamulcowych. Nie będę ich jednak na tym etapie demontował. Sprawdzam, czy gwinty są całe i czy w późniejszym etapie nie będę miał problemu z ich odkręceniem. Teraz demontaż tłoczków hamulcowych. Chcę je wypchnąć sprężonym powietrzem poprzez ucięty przewód hamulcowy. Kawałek drewna jest tutaj niezbędny. W momencie wyskoczenia tłoczka stłumi on jego prędkość. Mój zacisk niestety nie chce się tak łatwo poddać. Musiałem użyć cięższego sprzętu. Pod uszczelkę napuszczam sporo W D czterdzieści i czekam kilkanaście minut. Uderzeniem o drewniany klocek w końcu uwalniam tłoczki. Teraz demontaż starych uszczelek. Następnie zmywaczem plus osiemset myję tłoczki z resztek zaschniętego smaru. To nie rdza, lecz on spowodował zapieczenie się tłoczków w zacisku. No dobra, ale po co mi czyste stare tłoczki, skoro i tak zamówiłem nowe? Celowo nie demontowałem głównej uszczelki zacisku umieszczonej wewnątrz. Czyste tłoczki wciskam z powrotem na miejsce, ale w taki sposób, aby mógł je później łatwo zdemontować. Posłużą one jako zaślepki do piaskowania. W momencie piaskowania bez tłoczków zniszczyłbym wewnętrzną część zacisku. Teraz sposób na skuteczne zabezpieczenie gwintów do piaskowania. Kawałek papieru ściernego zwijamy w rulon i wkładamy w gwint, następnie delikatnie go rozwijamy. Granulat papieru ściernego nie pozwala na wydmuchanie papieru z gwintu, przez co nie zniszczymy go piachem. Następnie taśmą izolacyjną szczelnie zabezpieczam element jarzma, na który nachodzi gumowa osłona. Również nie chcę jej zniszczyć kruszywem pod wysokim ciśnieniem.
Po piaskowaniu pora na złagodzenie struktury powstałej po tej operacji. Papierem P sto dwadzieścia szlifuję aż do uzyskania lekkiego połysku. Dokładnie odmuchuję i rozwieszam zaciski do podkładowania. Jak ochrona antykorozyjna to tylko podkład epoksydowy. Aplikuję go w dwóch pełnych warstwach bardzo starannie, docierając do wszelkich zakamarków. Teraz zostawiam podkład do całkowitego utwardzenia. Nie ma konieczności aplikowania podkładu akrylowego. Lakier mogę położyć bezpośrednio na epoksyd. Jedyna słuszna opcja to matowanie powierzchni przed lakierowaniem szarą włókniną ścierną. Nie mogę tego zrobić papierem ściernym, ponieważ w momencie przeciąłbym się do gołego metalu. W każdym zakamarku porządnie matuję, aż do uzyskania matowej powierzchni. Ponownie odmuchuję i odpuszczam. Zaciski pokryję lakierem akrylowym dwa K. Jest to kolor z palety R A L. Zacisk hamulcowy to nie tarcza hamulcowa i wbrew pozorom nie osiąga wielkich temperatur. Zwykły lakier akrylowy bez problemu wytrzyma panujące temperatury. Lakier aplikuję w dwóch warstwach. Po całkowitym utwardzeniu pora na końcowy montaż. Porządnie odmuchałem i przepłukałem zmywaczem zaciski z ewentualnych resztek piachu po piaskowaniu.
Należy pamiętać, że prawidłowo zregenerowany zacisk powinien chodzić płynnie i tłoczek powinien dać się wcisnąć palcami. Dzięki za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że jest dla Was pomocny. Do zobaczenia już niebawem w kolejnych lakierniczych zmaganiach.